Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dziś kolejna mini recenzja. E, mógłbym powiedzieć, dawno nie było noży. E, dziś są. Słuchajcie, dostałem świetne e, noże od Piotra Poredy, który wykonuje sam te noże. Z noży, które Piotr do mnie wysłał, wybrałem dwa. Dwa, które najbardziej mi odpowiadały, które mógłbym powiedzieć, że będą nam świetnie pasowały i do łowiectwa, i do lasu. E, nóż pierwszy w dużej skórzanej obudowie, e, tak zwanej pochewce, e, z wejściem na pasek lub ewentualnie możemy gdzieś go e, przyczepić. Otwierana ta pochewka i nóż, mógłbym powiedzieć, powlekany cerakotą, czyli e, wypalaną powierzchnią. E, rękojeść drewniana z drewna naturalnego, a dodatkowo do tego noża jest krzesiwo. Z racji tego, że jesteśmy w sklepie, w którym mamy dużo amunicji, nie będziemy, nie będziemy krzesać. Próbowałem tym nożem robić różne rzeczy i powiem wam tylko tyle. Jak przywiozłem go do sklepu, Maciek powiedział: dawaj, będę się golił. I rzeczywiście pierwsze golenie poszło elegancko. Sami zresztą widzicie, że moje włosy odpadają też elegancko. To pierwszy nóż, który zostawiłem od, od Piotra. Co do stali jeszcze wam powiem. Noże Piotra są wykonane z twardej stali, bo ta stal mam tu zapisane osiemdziesiąt C R V dwa. Nóż ten był w powłoce ceramicznej, czyli w cerakocie, a tu mamy piękny nóż w czystej stali. Wyszlifowanej i też a, rączka, rękojeść drewniana. Te noże naprawdę, słuchajcie, e, fajnie leżą. Ja jestem przy, przy, przyzwyczajony do, do swoich noży, których używam, więc jednak te są chyba tak najbardziej i wyważone, i godne, godne polecenia. Też piękna pochewka skórzana. Słuchajcie, dlaczego o tych nożach mówię? Po pierwsze dlatego, że cenię sobie ludzi, którzy wytwarzają coś sami. To fajne jest, że możemy promować ludzi, którzy coś wytwarzają. Po drugie, cieszę się, że mogłem chwilę wam poopowiadać o tych nożach, pokazać, bo te noże już niedługo będziecie mogli wygrać w Vademecum Myśliwego w jednym z e, konkursów. To właśnie dzięki Piotrowi, który e, postanowił przekazać nam te dwa noże e, w celu promocji swojej, e, swojej marki. Tak jak mówiłem, nóż w cerakocie, nóż e, szlifowany. Dodatkowo z takich jeszcze ważnych rzeczy, skóry są naturalne, licowane, garbowane.
Wszystko robione ręcznie przez, przez tego człowieka. Tych noży możecie wejść na jego stronę i on ma ich naprawdę sporo. Ale to nie jest cały odcinek, to jest tylko i wyłącznie krótka recenzja. My te noże sprawdziliśmy. Chcecie je sprawdzić? Wejdźcie na jego stronę, sprawdźcie, co on tam ma. Stronę do Piotra znajdziecie u nas na pasku, więc klikajcie w jego social media, oglądajcie jego noże, bo warto, bo naprawdę chłopak z pasją wykonuje świetne noże. To co? Miało być krótko, to było. Cześć, do zobaczenia, Daszbur.